Hotel Polanica Resort and Spa w Polanicy Zdroju wzbogacił się o nową atrakcję, która cieszy się dużym zainteresowaniem. Mowa tu o wielofunkcyjnej hali sportowej z pełnowymiarowym kortem tenisowym, z której mogą korzystać nie tylko goście hotelowi, ale również mieszkańcy całego regionu.
Jest to kolejna inwestycja na terenie naszego obiektu. Uruchomiliśmy dosłownie kilka dni temu halę sportową, która ma długość trzydziestu ośmiu metrów, szerokość siedemnastu metrów. Jest to pierwsza, o ile mi dobrze wiadomo, na terenie ziemi kłodzkiej hala tenisowa ze sztuczną trawą i z piaskiem kwarcowym. No i sądzę, że tutaj jest to taki duży atut naszego obiektu, ale nie tylko obiektu jako hotelu, ale również Polanicy i ogółem ziemi kłodzkiej. Mamy po prostu kolejny taki element infrastruktury sportowej, który no będzie i służył naszym gościom hotelowym, i obozom sportowym, bo w tym kierunku też będziemy wychodzić z naszą ofertą, i również lokalnej społeczności z racji tego, iż planujemy uruchomić też kalendarz imprez takich sportowych we współpracy z różnymi miejscowymi klubami i osobami mocniej zaangażowanymi w sport, więc tutaj też się będziemy angażować właśnie jakby prosportowo.
Na hali sportowej przy hotelu Polanica Resort and Spa regularnie odbywają się zajęcia pod okiem wykwalifikowanych instruktorów.
Pierwsza hala w Kotlinie, nowoczesna, dobrze przygotowana, dobrze zrobiona, także no, jest to duży plus dla Polanicy i dla rozwoju tenisa i dla dzieciaków. Ta nawierzchnia jest uniwersalna i jakby służy nie tylko tenisowi, ale też innym sportom. Tenis jest sportem dla wszystkich, to jest sport rodzinny, także zapraszamy całe rodziny, dzieciaki, można już grać od szóstego, piątego roku życia, a jest to sport taki na całe życie, więc w każdym wieku można zacząć.
Zachęcamy wszystkich mieszkańców Polanicy Zdroju i całego regionu do skorzystania z atrakcji oferowanych przez hotel Polanica. Wszystkie kluby oraz organizacje sportowe dzięki nowym inwestycjom właścicieli hotelu mają teraz wymarzone warunki na zgrupowania i obozy sportowe.